Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dawno nic nie dodawaliśmy na stronkę, ale dzisiaj razem z mamusią przychodzimy do Was z informacją, że robimy małe postępy, cały czas walczymy, cały czas ćwiczymy, rehabilitujemy się, ćwiczymy na cyberoku. Całkiem dobrze mamie to idzie, prawda? No i tak, e, chciałabym wszystkim serdecznie podziękować, e, wszystkim tym, którzy wzięli udział w naszych poprzednich akcjach charytatywnych, wszystkim tym, którzy przyszli, którzy zaangażowali się, wszystkim wolontariuszom serdecznie dziękujemy. E, I przychodzę do Was z prośbą, mm, ponieważ organizujemy kolejny koncert już dwudziestego dziewiątego września. I tak, jeśli ktoś chciałby przekazać nam, nie wiem, vouchery, różne rzeczy, które przydałyby się nam na licytację, to bylibyśmy bardzo, bardzo wdzięczni. Także jeśli ktoś chciałby coś przekazać, to czekam na informacje i pozdrawiamy razem z mamusią, prawda? Mamusia, pozdrawiamy.